Siema, siema, dzisiaj gramy w Dying Lighta. Czwarty odcinek, z tego co mi wiadomo. Oczywiście łapka w górę, przycisk subskrybuj. A my już zaczynamy. Siema. Dobra.
To siema, jakbyście chcieli zobaczyć pierwszy raz trzeci odcinek, zapraszam na mój kanał, link będzie w opisie.
Polecam. Dobra, lecimy. Masz wszystko?
No.
Każdą broń wziąłeś na pewno?
Tak.
No to lecimy. Trzeba, jeszcze coś polutujemy gdzieś po drodze.
I odłożyłem. Czekaj, bo sklep jeszcze jest, to poczekaj.
A, no właśnie. Coś ma fajnego?
Nie wiem, ja tam plany wszystkie kupuję.
Ja mu strzelam te sakiewki, bo mam.
Właśnie.
Jezu!
A nie wiem. To.
Debilowi strzelałem jakiś ten.
To masz odkup.
Jak? A no. Ale no to i tak będzie. Nie mogę czekać. Wymiataczem mu strzelałem. No chyba cię coś boli. Dobra, idziemy. Fajną mam pałę. <laughs> Jest tu coś? Nie, dobra, chodź. <clears throat> O, Kasper, jesteśmy tutaj, gdzie jest dużo tych samochodów. I tutaj jest dobrze, dużo lutowanka.
O.
Także ja otwieram policyjki, ty pilnuj. Najpierw karetę, chodź. Chodź tu, otwieram karetę. No.
No, chłopie.
Otwieram karetę, pilnuj.
To daj, pośpiesz się, bo całkiem bardzo dużo.
Uwaga, bo prawa, lewa strona, patusie.
No chłopie, z prawej idzie 500 zombie i ja mam low hapsa. Nie, ja nie przeżyję tego.
Otworzone.
No i widzisz, nie ma sensu otwierać miejsc, gdzie jest 500 zombie.
Kopie.
Bo tutaj apteczki, no.
Aha! No, to fajna gra.
Oni tutaj, to nie jest tryb normalny, że oni zabierają ci 2 HP. No i stracone punkty przetrwania.
Nawet nie wiem ile, a żeby za grę, giereczkę zaczęliśmy dopiero, więc tu nic nie było w ogóle.
Ja. No ale chłopie, 1000 to jest dużo.
Miałem trochę mniej. No chłopie, ale zamiast czemu tym kopniaków nie walisz z buta od razu?
No ja cały czas, tylko że ja zabiłem, nie wiem, 5 i wszystkich, i każdego na hita i teraz kopnąłeś i wszystkich zabiłeś. A do mnie szło 20 zombiaków naraz.
Dobra, trzeba znowu. Weź petardy im walnij tam, zobacz. Na IQ trzeba to zrobić, a nie. Gdzie ty jesteś?
Chciałem, ale no tutaj mnie zrespiło.
Weź tam walnij te petardki.
No ja apteczki wezmę, bo ja nie mam apteczek.
No, no i właśnie tam. A, dzięki, dzięki. Dzięki, Kasper, że to zrobiłeś tak na IQ.
Co?
Dawaj szybko.
Nie otworzę teraz. Bo viral tu jest.
Czemu?
Ja otwieram, pilnuj. Prawą stroną patrz.
A, nie mam petard, więc pośpiesz się.
Otworzyłem. Zombie w środku.
Jezu! Złotą brońkę znalazłem.
No serio, jaki ty masz farta? Ty zawsze masz farta w tym DL.
Dobra.
Ja zawsze jakieś gówno muszę dostać. No to biją mnie, no, gdzie ty jesteś?
No, koło ciebie.
To czekaj, ja tylko sobie tą brońkę wezmę.
Dobra, ja chcę tą brońkę obczaić. Na razie sobie ją zostawię.
A ile ma?
No, tam ponad 50.
Dobra, teraz otwieram tą małą policyjkę.
Ja tam otworzę.
No to dobra, no dobra.
Słaniaj mnie.
Ja umiem, nie jak ty.
Dobra, otworzone.
Zobacz, zobacz jak to się robi. Tak osie chroni.
No ja cały czas im kopy walę.
No właśnie widziałem. Dobra, wiesz co, wpilnuj ich tam, ja otwieram tutaj.
No, Dobra, to ich tak odciągam sobą.
Coś do mnie idzie chyba.
Dobra, ja odciągam ich uwagę, stojąc na karetce.
Otworzyłem.
<clears throat> Dobra.
Młot 35, od razu wywalam go.
Ja jakiś szeroki nóż i ammo.
A weź mi daj tego noża, bo ja nie mam w ogóle noża.
No to chodź tu. Idziemy już do tego Raisa?
A tam jeszcze jest i karetka do otwarcia.
Boże, do anten. No wiem, ale z nią nie będzie tak łatwo, bo tu jest cała horda.
Karetka tam jest jeszcze. To idziemy?
No nie no, no dawaj, bo ja nie mam w ogóle apteczek. Więc można spróbować.
Dobra, to chodź. To ja chronię, to otwieraj. Bo to ja już otwieram, otwieram już.
Ja ich powybijam wszystkich.
Otworzyłem. Apteka. Dobrze.
Dobra, jakieś pakunki.
W ogóle jak te typki z tymi maskami mogą nas gryźć? Bo nie rozumiem tego.
To nie? <laughs>
Dobra, chodź. Chodźcie przespać, bo jest noc, a zaraz się wiesz, co się dzieje w nocy na koszmarze.
No. Tylko masz gdzieś tu strefę blisko.
No, będzie trzeba przejąć, jest tam jednak obok. Masz już nawet zaznaczone czerwoną.
No to dawaj tam.
To mostem trzeba pójść, źle poszliśmy. Czekaj, a ta latarka UV robi coś tym typkom, tym nie...
Nie.
Nie?
Ufałka robi tylko tym nocnym takim. Ja...
Ja się żyję, ja go zabiję.
Co tu trzeba zrobić? A, pewnie wyżej, ta.
I pozamykać coś pewnie. A idę na dół. No to nikogo nie ma jakby co. Co jest? A, dobra. Chodź spać.
Dobra, ja jeszcze sobie przeszukuję te zombiaczki.
Chodźcie przespać.
Dobra, no to go.
Okej, lecimy.
Ale to do nocy się przespaliśmy. Teraz do rana.
Serio?
No tak, i do rana teraz.
O jest.
Dobra.
To słabo. Dobra.
No to idzie i wychodzimy.
Czekaj, dobra, jestem. Śmietniczki tu masz i to do otwarcia, zobacz. Myślałem, że zombie mi na mnie wyskoczy. Aerozol i ostrze. Coś tu jeszcze?
Poczekaj chwilę, mam ze dwu na 10 sekund.
Dobra, to ja tam idę coś Dobra. Aha, zombie się zlogował.
Kasper.
Okej, co tam już lutujesz?
Bo tam jest policyjka jeszcze do otwarcia.
Ciekawe.
A tu jest za dużo zombiaków.
Where?
No tutaj. Otwieram policyjkę, chroń mnie.
No. Najłatwiej powiedzieć, otwieram policyjkę, chroni mnie.
No tak.
No chłopie, i tu jest milion. I to jeszcze muszę prawą i lewą stronę ten.
Znalazłem. Złamałem wytrych. Typowo, nie mam zero wytrychów. Muszę ich zrobić.
Teraz ty mnie chroń.
Dobra, to dawaj.
Okej?
Czy to jest łatwe chronienie? Po prostu ty nie umiesz.
Umiem, ale gorzej jak z dwóch stron.
No wow, chłopie. A ja jak robię? Kopniaka i tamtemu teraz kopniaka walę. Czy to jest łatwe? Tylko trzeba umieć.
Co, będziesz mnie wyzywał? Na filmie?
<laughs> Nie, na filmie nie. <laughs> No chłopie.
Gdzie jest ten... Czemu?
Ile?
Czemu?
Ja miałem... A to dobra, nie muszę ci kiedy mówić, gdzie ja miałem.
No. Przecież ja... Nie ma tego punktu. Przecież to... Nie, no nie opcji, nie otworzę tego. A ja jednak otworzę. Serio? Jakiś młotek zielony, który idzie od razu do ten.
Taki, no taki szeroki... No taki dostałem walca i jakiś szeroki krótki nóż, którego od razu rozbrałem, bo jest gównem. Idziemy. O, policyjka.
Oj, nie ma. To ja karetkę otworzę, bo tu nie ma zombie.
To pierwszą razem policyjka otwarta. I co tam jest?
U mnie z karetką, ale...
Młot. W ogóle ammo biorę do broni.
Ja tam karetkę otworzyłem. Kij baseballowy i ammo do pompy.
Chociaż jedna karetka.
Ta?
Dobra. A bo my już tu jesteśmy, dobra, to chodź już tam.
No.
Jakby co, to przypominam, <clears throat> może to was wkurzać, ale to i tak to jest tryb koszmar, to trzeba lutować, bo chcemy mieć, chociaż tak to Doger mówił, 3% szans.
Daj skrzyneczka.
Ostrzej kawa.
Ale ja idę tam do nich już.
Czekaj, bo się spociłem.
A i z nim nie trzeba gadać, jakby co.
Ale ja chcę. A.
Dobra.
Chodź, pogadamy tak, żeby było. Chodź. Ten chłop jakiś dziwnie. <laughs> On ma ryj trochę jak ten Gazi.
<laughs>
Albo jak ten. <laughs> Rais? Ale fajny nick. Znaczy, <laughs> fajny nick. Fajne ma imię. Aleksiej. Aleksiej. Dobra. A nie wejdę po windzie. Wejdziesz tam, bo mi się tam nie chce wchodzić? No bo dobra, widzę, bo widzę jak ci to idzie, to też se wejdę.
Co, idzie mi to wyśmienicie, o co ci chodzi? Co jest drabiną? Wow! A, ale tu już nie.
No i tak, na samym dole i tak drabiny nie było, więc wiesz. Pierwsza z drabiną idziemy.
Co nie?
Nie, nie było warto. <coughs> Chłopie, ja bym się tak bał w real life. Typowo windą. Aha. Fajna gra, fajna gra.
To spadłeś?
No.
Jak można spaść? Przecież to jest tak prosty parkour.
Aha! Nie, bo mam postać downa i nie umiem się chwycić tego takiego tego. O, w końcu.
Poszedłem chyba za wysoko.
A, przeszedłem przez teksturkę.
Ja poszedłem za wysoko, a coś jest na samej górze?
Nie, ale ja jestem chyba na dobrym, ja jestem na dobrym. Ja to rozwalę.
Ta, ale... A, to walić.
Dobra. F-kę spamimy i cyk, włącz to. Dobra. <clears throat> Gdzie zjeżdżamy? Ej, pamiętasz tego buga, jak skoczyłeś i ten?
Zobaczymy, gdzie będzie. Tak. Już tak nie mam.
Ja walę long jumpa, bo tam jest takie...
O, czekaj, bo przetrwania, tak.
O, też u mnie. Który masz level?
Czekaj, zaraz ci powiem.
Ja sobie biorę mistrz rzemiosła. Ja mam już piąty miałem.
Ja też, ja to samo. Ja miałem, no też.
Aha! KP mi to zabrało.
Co? Ała, mi też.
Tu nic nie ma, idziemy stąd. Na most, bo na moście jest karetka. I w sumie tutaj też. Dlatego chodź.
I tak, mam cię tu niby bronić, chłopie.
Tak.
Nie ma opcji. Nie, nie, chłopie, nie ma tu opcji.
A dobra, no jak jesteś gównem, to tego nie zrobi. Dobra, idziemy dalej.
Chłopie, ale nie ma opcji. Ja nie mam poza tym petard w ogóle, bo gdybym miał, to by się dało, ale nie ma.
Tutaj chyba już obronisz.
No tak. Szczególnie, że tu są te kolce.
Chodź do mnie.
Chłopa z mostu wykopałem. O, wzrost poziomu siły.
Dobra, otwieram. Otworzę. <gasps> Za pierwszym razem policyjkę dużą otworzyłem.
Tutaj wzrost poziomu siły.
Tytana mam jeszcze. Dobra. Karetka. Dobra, za pierwszym razem karetkę otworzyłem. Apteczunia.
Ja dwie apteczunie.
Ja gram to z kijem baseballowym, bo mam go najlepszego. A chodź stąd, idziemy.
Bo co? Ale czekaj, bo tutaj jeszcze chyba coś jest. Chodź tu, bo jeszcze karetka jest.
To ja ją otwieram.
Ja... Dobra.
Plującego gdzieś słyszę. Otworzyłem.
A, dobra, chłop mnie złapał 1 HP.
Lecz się, ja cię chronię.
Leczę się. Jak przestanę mieć taki...
Tu już nic nie ma, idziemy stąd. Gigant, omijmy go.
<laughs> Daj, zabijmy go.
Tak.
Tutaj tu jeszcze mała skrzyneczka i gaza jest.
Dobra, aerozol, kawa. Dobra, idziemy. <laughs> Ale żeśmy kopa założyli.
<laughs> Ten kopniak jest potężny.
No. A teraz po zapatę idziemy. Policyjka otwieram.
No tak. Mhm. Nie zdziw się jak nie... A nie, bo ci mają 500... Zależy, czy szybko to otworzy.
Z przodu idą. Otworzyłem.
O, to było dobre. Ja tu miałem dwa te do ulepszenia broni takie.
To ja miałem apteczkę i portfolio.
Apteczkę? W policyjce?
No.
Ile masz apteczek? Bo ja mam 11.
Ja mam malutko, ja mam naprawdę malutko.
O to, czyli...
Bo ja zawsze cię bronię i zawsze muszę wykorzystać jakąś apteczkę.
A chronimy, przejmujemy z tą?
Nie chce mi się teraz.
Okej.
Dawaj już ten.
To kuj, w The Forestie też mi to... To już wiesz, jestem ogarnięty. Jakiś zarażony.
Tu niebieskie jeszcze.
Plujący.
I odplujący.
Ja cały czas kopniaki im walę. Dobra. Dobra.
O.
Chodź do środka. <clears throat> O, to jest ta Troy.
Ona jest git.
No. Aj, no i typowo przytepnęliśmy jej gadanko. To jakby co, to jest taka... A, zobaczycie potem. Elo? Hi? Ta? A bombę chcesz? <clears throat> Ta? No to ja sobie mogę ukradnę.
Chcę. Ja bym mógł mu, ej, ja bym w sumie teraz wbił, nie wiem, na przykład jakąś... Ja bym mu łeb uciął tym nożem, co uciął łapę temu gościowi.
Mhm. Ale ty masz teraz ten. <clears throat> Mm. Nie? Tak. <laughs>
Dobra.
Dobra, lecimy.
Kurde. Prawie kolejny poziom przetrwania.
A ile mam?
Czekaj, ja idę do tego sklepa.
No. Kwatermistrza chodź.
Chłopie, ja mogę łopatę od gościa kupić.
Ile dipsa?
<laughs> 70.
To i tak dużo. Ja mogę młotek za 50.
To nie?
Moja maksymalna broń ma 64. Nie, 80. Pałka policji. Jak się zbija takie inne, takie dziwne punkty, takie wiesz? To takie czerwone, jak coś to zdobywa? Ja nie mam.
Ale co?
No takie czerwone punkty, znaczy takie... Takie czerwone możesz też. <clears throat> Dobra, walić, chodź. Elo?
Dobra. Rice mnie lubi ta.
A ja ciebie nie.
Lubi mi dać zadania takie beznadziejne. Chłop się obrzygał i mi jakieś zadania mówi. <coughs> Co to jest?
Idziemy na mosta, nie?
Tak.
Pewnie.
Dobra. Także lecimy. Dobra, lecimy. Dobra. Mamy... Dobra, lecimy. Wychodzimy z tego burdelu. <laughs>
To jest brudniej niż w burdelu.
To jest większy burdel niż w burdelu. Tak się mówi. <clears throat> Po modzie zombiakowi skacze. Spociła ci się już?
No lekko.
Policyjkę to jest do otwarcia. Otwieramy? Chodź.
No dobra. Może być ciężko cię osłaniać, wiesz?
Otwieram.
A ja ich tu będę dalej odciągał. To, no, jeden zombiak.
Bije mi bombę. Bombę mi bije, bombę.
Jeden zombiak postanowił do ciebie pójść, a nie do mnie. Bo ja tutaj ich... No jeden zombiak do ciebie poszedł.
No! Skóry!
No.
Gryzie mnie, ginę. Dziękuję, Doger.
No chłopie, ja odciągnąłem z 20 zombiaków i ten jeden do ciebie poszedł.
Podnieś, podnieś szybko. Się jeszcze uleczę.
Nie no.
To dobra, walić to. Chodź, chodź do tego GRE najpierw.
Już za dużo zombie.
Aha. No, skoczysz tam ładnie. No.
Ja tu se skoczyłem.
Jerry.
A no tak, bo skontaktuj się z GRI.
Dobra, dzwonimy. <laughs> iPhone. Już oczywiście rozbity. <laughs> Się nie dziwię. <coughs> Miło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych. Po prostu zrób to, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu. Pamiętaj, jaka jest stawka. Plik! Bez obioru. Ale ten haracz zrobimy już w następnym odcinku, także dziękuję za oglądanie. Jeśli chcecie zobaczyć wcześniejszy odcinek, zapraszam do Dogera. Także dzięki. Oczywiście łapka w górę, subik. Siema!